E, Cześć, dzień dobry. Z tej strony Fatrix, Trixi. A to jest eksplozja Aurory. Tylko dźwięk się nie załadował. Dopiero co włączyłem grę. <laughs> Dopiero co włączyłem grę i od razu mi się wyświetlił komunikat.
For your convenience, the radiation suit has been added to your blueprint database.
O. Animacja się nie załadowała. <laughs> Co jest? Ej, <laughs> ja chciałem to zobaczyć. Dobra, dwa razy ołów i dwa razy włóknista siatka. Oczywiście robimy to. E, oj, oj, oj. Kuźwa. E, tak, tu mamy nowy schemat, oczywiście skafander. Przeciwpromienny. E, dobra, czy ja to mam? Dwa ołowiu mam. I co miałem? Włóknista siatka, tego nie mam. E, w takim razie trzeba iść to zebrać. Włóknistą siatkę to się zrobiło z tych tych chyba, nie? Z owoców, wodorostów. Tak? Nie, to się gumę robiło. Z tych, z próbek tego. Raz, dwa. Raz, dwa. Dobra. Z tego się robiło włóknistą siatkę, z dwóch próbek wodorostów. Tam sobie stalker płynął. I pójdziemy eksplorować w takim razie do Aurory. Tak, włóknista siatka. Dobrze mówię. Raz, dwa. Skafander przeciwpromienny. No i mamy to. Tu musimy to sobie zamontować. Zmieści się tu elegancko. Weźmy ze sobą wodę. I może złapmy jeszcze jakąś rybkę losową. Ciebie nie mogę, bo ty trujący jesteś. O, łypacz. Ciebie złapię, bo ty jesteś podobno wysokokaloryczny. Także no, a dłużej mi wy- będziesz wystarczał. Cyk, usmażmy go.
Eee, jedzenie plus trzydzieści pięć. Tak, a to daje plus trzynaście. Zróbmy tak. Dobra. To lecimy. W takim razie do Aurory. Znaczy może nie na, na sam pokład, że tak powiem, ale gdzieś tam w okolice. Żeby na pokład wejść, to, to tam musimy wejść z co najmniej dwoma gaśnicami. Tak bym powiedział. I palnikiem laserowym. A palnik laserowy to my musimy dopiero znaleźć. I ogarnąłem, o co chodzi, bo te te dają bąbelki. <laughs> Z tlenem. Także fajnie wiedzieć, to się na pewno ta informacja przyda. Scooter Sigl, to podziękuję może. E... O, analizator próbek. Uszkodzony. Nie wiem, wezmę. Skoro tu leży, to pewnie do czegoś się przydaje. To nie wiem, co to jest. Pułapka grawitacyjna, nie wiem, już ją mam, czy nie mam? Mam już. Kosz na śmieci. <laughs> Jasne, czemu nie? Po to tu jedziemy, żeby skanować rzeczy. Analizator płynów uszkodzony.
New blueprint acquired. Emergency. A quantum detonation has occurred in the Aurora's drive core. The reactor will reach a supercritical state in T minus ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two.
O, teraz dopiero się aktywowało. E, to czemu ja dostałem ten skafander wcześniej? Nie rozumiem, ale dostałem za wcześnie skafander. <laughs> Znaczy nie będę narzekał, mogłem wcześniej wyruszyć po prostu. Dzięki temu. Radiodalnia. Bierzemy. Jeden na dwa. Jest kolejny wrak. Ta stacja kontro-, przenośna stacja kontroli pojazdów, czy jakoś tak to się nazywało, i tego najbardziej potrzebujemy. O, przeskanuj to. Dobra, udało się to zeskanować. O, i roślina siarkowa. Kuźwa. Apteczka. Yy, to schowaj. Fauna. Mięsożerne. Zgniotka.
<clears throat> Tu coś jest, tu nic nie ma. Tu jest jeszcze coś. Automat z kawą. Nie powiem, żeby to się jakoś bardzo przydało, ale... Ale weźmy. O, jest radiodalnia. Tam nawet jeszcze jeden jest. Za dużo tych części radiodalni.
New blueprint acquired.
Tu coś z tą szafką? Chyba nie. Jakby tak fragment przenośnej kontroli pojazdów się pojawił. Ewentualnie palnika. Byłbym zadowolony. Dobra, wypłyń tu. Jedziemy na dół, bo tutaj będą te rzeczy do skanowania. Wszystkie. Tu jest złom. Tu są te lewiatany. I właśnie a propos lewiatanów trzeba być ostrożnym, bo w okolicach tutaj Aurory... O, jest palnik, dzień dobry. W okolicach... Jeszcze radio. Ta transmisja.
New blueprint acquired.
O, i jest palnik, elegancko. To pójdziemy sobie może w tym odcinku na Aurorę. Chociaż jeszcze zobaczę. Może tak, może nie. Chociaż Aurora to jest duży obszar, to nie wydaje mi się, żebym... Mógłbym to zostawić na osobny odcinek. Fragment sterowni skanującej. Ja to mam już, czy nie mam, bo nie wiem. O, teraz mam.
New blueprint acquired.
Kosz na odpady jądrowe. Coś zacząłem mówić i przerwało mi. Znaczy, ja sobie sam przerwałem.
New blueprint acquired.
I teraz nie pamiętam, o czym mówiłem. A, wiem, że tutaj w okolicach Aurory lata sobie taki niebezpieczny wąż rzeczny. Możliwe, że nawet ich kilka.
Integrating new P D A data.
Co? Co to było?
thirty seconds.
Dobra, weź um, wypłyń. Bo ja chcę tu sprawdzić, co mi tu przyszło. Okaz z objawami infekcji.
Ale ja i tak już jestem zainfekowany, więc jakby to nic nie zmieni. Tak trochę. Dobra, tak z góry tam jest jeszcze jeden wrak. Więc sobie podpłyniemy. Już wiem, w których tych wrakach byłem, w których nie.
Passing one hundred meters.
To ja wiem, że zużycie tlenu.
Oxygen efficiency decreased.
Dobra, tu nic nie ma w tym korytarzu. Stół barowy. Proszę bardzo.
New blueprint acquired.
To by chyba było na tyle z tego wraku. Ale bieda tu. No straszna bieda. Nic tu nie ma. Dobra, trzeba podpłynąć bliżej Aurory w takim razie. Tam można jakoś głębiej zejść. O, kapsuła ratunkowa. Numer sześć.
thirty seconds.
Dobra, cyk, bierz ten chip. O, wysoko wydajne, wysoko wydajne płetwy.
New blueprint acquired.
Fajnie. Dziennik załogi.
Integrating new P D A data. Oxygen. Integrating new P D A data.
E, e, do góry. <clears throat> Dobra, i co my tu mamy? Ocalenie z Aurory, dziennik załogi kapsułowej i to nawet dwa. Nie wiem, chyba nie ma tam nic ciekawego. E, palnik laserowy, radiodalnia. Stanowisko modyfikacyjne muszę jeszcze zrobić. Wysokowydajne, wysokowydajne płetwy. Nie są drogie, ale muszę mieć stację modyfikującą, modyfikacyjną. A ja chyba też muszę części znaleźć. Czy, czy się mylę?
Passing one hundred meters. Oxygen efficiency decreased.
O. To jest jakiś nowy biom. Czym ty jesteś? Meduszczka. Dobra, mam cię.
<clears throat> Grzybowe drzewo. Fajnie. Tu jest coś. O, fragment kadłuba cyklopa.
The biomass in this area is dominated by plant life. Picking up faint Alterra vehicle signatures.
Słabe sygnatury pojazdów Altery. To o tego cyklopa chodzi, czy...
thirty seconds.
Dobra, tlen już nam się kończy, także jeszcze tylko tak szybko zerkniemy. Czy coś tak na pierwszy rzut oka tutaj nam widać?
Oxygen.
Chyba nie. Dobra, do góry. <clears throat> O, tam jest <laughs> kapsuła ratunkowa. Y, to zaraz tam do niej podpłyniemy, ale jeszcze bym zjechał sobie na dół. I tutaj na tej ścianie powinny być te łupki. O, właśnie. To. Lit. O, dobra, lit, by się, lit do tamtych płetw był potrzebny. Ale jeszcze pamiętam, że do czegoś były potrzebne... O, kolejny lit. Y, jeszcze do czegoś były, po, były potrzebne dwa... Dwa diamenty. To pamiętam.
Remember that materials you gather are the property of the Alterra Corporation.
Jest jeden.
You will be liable to reimburse the full market price.
O, są.
Your current bill stands at three million credits.
Super. To ja się nigdy z tego nie wypłacę. Tu coś jest. Kolejny ka- fragment kadłuba cyklopa. Bardzo dobrze. Dwa na trzy. Jeszcze jakby trzeci fragment znaleźć, to byłoby przezrąbiście. A co to jest? Fragment przekaźnika energii. O, od razu cały.
New blueprint acquired.
Czemu był pokazany fragment, jak to cały jest?
thirty seconds.
A, bo może, że, że, że zepsuty, że nie można korzystać z tego, tylko zrób se sam swój. Tu jest coś.
Oxygen.
Stacji dokującej. Dobra, to zaraz. Najpierw muszę wypłynąć. To było bliskie. <laughs> To było bardzo bliskie. Za bliskie. Dobra, napijmy się. Nawet dwa. Już nie mam wody ze sobą. Trochę kiepsko. No dobra, wróćmy tutaj, bo to był e, fragment stacji jakiejś tam, który, który wypadałoby zeskanować.
Passing one hundred meters.
To ja wiem.
Oxygen efficiency decreased.
O, tu jest to. Fragment stacji dokującej. jeden na dwa. A to wygląda też, jakby by się przydało na przykład do samego właśnie cyklopa. O, jest drugi fragment stacji dokującej, także zarąbiście. Mamy całą.
New blueprint acquired.
Jeszcze ten kadłub cyklopa całego chcę. O, to będzie to, prawda? To będzie to. Fragment kadłuba cyklopa, bardzo dobrze. Schemat kadłuba cyklopa, to mamy w takim razie.
New blueprint acquired.
Jeszcze musimy mieć mostek cyklopa i... I coś jeszcze, ale już nie pamiętam. No ale przede wszystkim musimy mieć przenośną kontrolę pojazdów. Tu coś jest. Stacja dokująca to już mam.
thirty seconds.
To już mam. Skrzyneczka. Apteczka. Zarąbiście. Czy ten przyrząd wynurzający to on nie działa jakby na samą powierzchnię, tylko przez jakiś tam określony dystans. Dobrze wiedzieć. Ale i tak dużo działa. W sensie dużo ten... Dużo zrobił. Ale co tu mamy? Apteczkę, dane, wabik na stworzenia i...
New blueprint acquired.
i P D A.
Integrating new P D A data.
Dziennik załogi kapsułowej.
Integrating new P D A data.
O, Stalker se pływa. To jest sam złom. Złom, złom i tylko złom. Tu jest wrak, to może coś sensowniejszego tu będzie. Albo i nie. O, woda. Super. Przyda się. Weź się odwal może. Nie potrzebuję cię tu. Tą skrzynkę tylko sprawdzę, bo to może być fragment stacji. Nie, ale jest fragment działka grawitacyjnego. Też spoko, bo nie mam. Tylko kurde, ta stacja kontroli pojazdów by się przydała naprawdę. Ja wiem, że cały czas o tym mówię, ale to jest naprawdę <laughs> ważne.
Bez tego nie zrobimy Seamotha. I Cyklopa, I guess, bo pewnie tego też się tam robi. Nie wiem, tak na dobrą, tak na dobrą sprawę nigdy Cyklopa jeszcze nie zrobiłem, bo nie, nie mogłem części znaleźć. Czekaj, ale ja mam już przekaźnik energii. Pociul mi to. Mm. Nie widzę tu części żadnych. Tu muszę uważać, bo właśnie gdzieś tu się kręci ten niebezpieczny wąż. Ja mam jakieś ważne rzeczy ze sobą, w razie czego? Diament mam. Elite. Te analizatory. Jest. Ta jeden na trzy części. Schemat kadłuba cyklopa mamy. To się nie skanuje? Nie. O, działko grawitacyjne. To już wszystkie części będą wtedy.
New blueprint acquired.
Coś tu mogłem zeskanować, ale już nie wiem co. Tu dalej infekcja. To trzeba się co jakiś czas skanować, bo update'y będą co do tej choroby. Tu nie sądzę, żeby coś było, ale... Tu jest sieć jaskiń. Niepotrzebne mi to na chwilę obecną chyba. Bąbelek. Bąbelek. No daj bąbelka. Ej, bąbelek, bąbelek, bąbelek. Dobra. <laughs> Tu jest y, skrzynka. Apteczka kolejna. Bardzo dobrze, przyda się. Bateria. To bateria, nie muszę jej robić. Mogę zasilić ten mój Seagull w razie czego. Tylko tu, żeby ten dziad mi nie wyskoczył zaraz. Wiesz co, czekaj, z tym Seagullem mieć, bo on też ma latarkę. Dobra, tu już muszę być nieco bardziej ostrożny. Już weź w ogóle ten tlen do końca, cyk.
No to muszę być trochę bardziej ostrożny, żebym w razie czego mógł uciec. O. Przenośna kontrola pojazdów. Jest, zarąbiście. Dwie na trzy części. Jeszcze tylko jeden. Jeszcze tylko jedna część. I będziemy mogli zrobić sobie y, Seamotha. Na start. Potem jak odnajdziemy części, to pewnie też cyklopa, chociaż nie wiem, czy to się nie robi w jakiejś, w jakimś specjalnym narzędziu. Jak to mapa, to to nic mi nie daje ciekawego. Są te parzydełkowce. Jakieś tam wodorosty. Nic ciekawego chyba nie ma. Chociaż właśnie w tych biomach z wodorostami są, jest dużo takich skrzynek porozrzucanych. Albo mi się coś wydaje po prostu. Okej, to chyba tu było. Gdzie mnie ostatnio zjadł. Tu jest coś? A to jest palnik. Okej. Seamoth, ja mam Seamotha, tak? Mam, mam, dobra. To jest zamknięta skrzynka, tu też.
thirty seconds.
Dobra, chodźmy do góry. Gdzie ja jestem? Tu jestem. On tam gdzieś bliżej tej Aurory chyba sobie pływa, ale... Ostrożności nigdy za wiele. Tam jest jakaś dziura, którą bym sprawdził. Też zaraz. To są kolejne fragmenty Seamotha. Nie potrzebuję tego. Nie potrzebuję tego. Przynajmniej na razie, bo to daje... To znaczy, chociaż tytan to ja sam mogę znaleźć tak naprawdę wszędzie. Tu jest masa złomu. Ulala. Ładnie to wygląda. Ale chodźmy tu do tego wraku. No tu musi być coś.
Passing one hundred meters. Oxygen efficiency decreased.
Skrzynka jest pusta. To jest zakopane, więc chyba tu nic nie będzie ciekawego. Poza tym jest do góry na, na, od nas jakby. To jest fragment Seamotha. Strasznie dużo fragmentów Seamotha.
Fragment Seamota. No sorry, ale to chyba mi się nie przyda. O, tu coś jest. Ładowarki baterii. A, to mam już.
thirty seconds.
A tu jest w środku. P D A. Jest! Przenośna kontrola pojazdów! Bardzo dobrze!
Integrating new P D A data.
Bardzo dobrze. Jeszcze skrzynkę tylko szybko i wypierdzielamy stąd.
New blueprint acquired.
Proszę mnie przepuścić.
Oxygen.
Dobra. <laughs> Udało się. E, wydaje mi się, że e, ja uważam te poszukiwania za sukces. Wracamy sobie na statek. Zobaczymy, stworzymy sobie to już, ale to już w kolejnym odcinku stworzymy sobie przenośną kontrolę pojazdów, stworzymy sobie palnik laserowy, stworzymy sobie zgaśnicę jedną albo dwie. Eee, I stworzymy sobie może już Seamota i z tym Seamotem pojedziemy zwiedzać Aurorę. Eee, także ja się z wami żegnam w tym właśnie miejscu. Wejdę sobie tylko do tego elegancko. A, i przesłuchamy e, radio. Tak. Skaner mogę w ogóle stworzyć. A tak, palnik laserowy. A do tego potrzebowałem diament. Tylko czekaj, czy ja mam siarkę? Mam siarkę. Uff, dobra. <laughs> Ale to sobie już w kolejnym odcinku to wszystko stworzymy. Palnik. Właśnie. E, działko grawitacyjne, nie wiem, czy to się przyda. Ale przenośną kontrolę pojazdu sobie zrobimy. E, I potem Seamota. Jaki to schemat był na tego Seamota? Sztabka tytanu, ogniwo elektryczne, ołów, szkło. Nie, tani jest. Dobra, więc ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym. Cześć!